Witam Was. Nadal będziemy mówić o życie wieczne w Chrystusie. Życie wieczne to drogi dar, który nic nas nie kosztuje. Dla nas jest to za darmo, ale dla Boga bardzo kosztowne. Pierwsza list Piotra, drugim rozdział, od wersetu dwadzieścia jeden dwadzieścia, aż do dwadzieścia pięć, jest tak napisane. Na to bowiem powołani jesteście, gdyż i Chrystus cierpiał za was, zostawiając wam przykłady, abyście wstąpili w Jego ślady. On grzechu nie popełnił, ani znaleziono zdrady w usta Jego. On, gdy mu złorzeczono, nie odpowiadał złorzeczeniem. Gdy cierpiał, nie groził, lecz porzucał sprawę temu, który sprawiedliwie sądzi. On grzechy nasze nas, On grzechy nasze sam na ciele swoje ponosi na drzewo, na krzyżu, abyśmy obumarłszy grzechom, dla sprawiedliwości żyli. Jego sińce uleczył nas. Byliście bowiem zbłąkani jak owce, lecz teraz nawróciliście się do pasterza i stróża dusz waszych. Piękny tekst tego z Piotrem, list Piotra. Bóg dał nam życie wieczne poprzez śmierć swego Syna Jezusa Chrystusa na krzyżu. Ktoś musiał zapłacić cenę za grzech. Należało stosować karę za grzech. Tylko Jezus był usprawiedliwiony, uprawniony, aby zająć nasze miejsce i dokonać zapłaty. I tak też Pan Jezus uczynił. I choć może to wydawać się dziwne, Bóg oferuje nam ten dar za darmo, dzięki Bożej łasce. Ale dla Pana Jezusa kosztowało to śmierć krzyżową. Rzymian, list do Rzymian, rozdział trzeci, werset dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery, jest tak napisane. Gdyż wszyscy zgrzeszyli, brak im chwałą Bożą. To ma znaczyć relacja. I są usprawiedliwieni darmo, z łaska Jego, przez odkupienie w Chrystusie Jezusie. Bóg widział, że nigdy nie osiągniemy życia wiecznego poprzez nasze możliwości. Dlatego dał nam Jezusa.
To jest charakterystyczne dla naszego kochającego Boga. Dlatego, miłowany, nie ma gdzie uciec przed potępieniem grzechom. Tylko poprzez Chrystusa możemy zostać zbawieni, uratowani. To jest po prostu przez wiarę utrzymujemy to, co daje nam łaska Boża. Nie zostawiaj na jutro tego, co potrzebne robisz dzisiaj. Żałuj i pokutuj, wyznaj swój grzech i przyjmij Jezusa Chrystusa jak swego Zbawiciela już dziś, bo jutro może być za późno. Niech Cię Bóg błogosławi w imieniu Jezusa. Modlę się w imieniu, Oj- w imieniu Jezusa do Boga Ojca, natchniony przez Ducha Świętego każdą osobę, który teraz słyszy tego małe słowo. Panie Jezus, przez moc Ducha Świętego dotknij serce tych osób, abyś mogł nawracać się do Ciebie, mogą pokutować się, pokutować z grzechu i przyjmować jako Pana i Zbawiciela. W imieniu Jezusa modlę się i dziękuję za Twoją ogromną łaskę w stosunku do nas. Amen.